Witam serdecznie, z tej strony Tomek Szczepanowicki Bartnik. Mamy 10 maja i w tym odcinku chciałbym dokonać przeglądu rodzin, czy wymagają poszerzenia o kolejną nadstawkę. Skontroluję, czy jest miód w ulach, czy matki czerwią. Standardowy przegląd. Będę dodawał połówkę wielkopolską, jeżeli pierwsza, którą dodałem tydzień temu, będzie zagospodarowana. Znajdujemy się akurat w miejscu, gdzie trzymam przez zimę korpusy z suszem i dzisiaj będę dokładał węzę do tych korpusów. Mam tutaj suszu praktycznie na drugą połówkę dla 40 rodzin. Pierwsze połówki, widzieliście, były pod rodniami na okres zimowy, które zostawiałem na pasieczyskach. Teraz będę poszerzał, dodając 6 ramek suszu i 4 ramki węzy. Węzę przygotowałem sobie w zimie, żeby teraz nie mieć natłoku pracy. I tak do przygotowania mam 30 w sumie 8 nadstawek, w sumie 36, bo teraz mam dwie dodane na próbę. I dwa ule mam ostrowskiej, więc tam pójdzie cały korpus ostrowskiej. Dobra, zaczynamy przegląd. Tu mam akurat dwie rodziny, którym tydzień temu dodałem drugą nadstawkę. W jednej z nich dodałem ramkę z suszem i węzą na górę i zostawiłem miód pod spodem nad rodnią, a w tej drugiej zrobiłem na odwrót. Zobaczymy, jakie to przyniosło skutki. Dla Was po prostu nagrywam, jak to wygląda. Tutaj zostawiłem ramki z miodem u góry i są bardzo ładnie zalane. Oczywiście matka tu wcześniej wyszła zaczerwić.
Więc też trzeba przeglądnąć całą połówkę, czy przypadkiem nie wybudowałem mateczników ratunkowych. Z tego względu, że ten korpus jest oddalony od rodni i substancja mateczna po prostu może nie docierać, zapach matki do góry. No, miodek jest zalany praktycznie wszystkie tutaj ramki. Tutaj jest już czerw kryty na dole. Czerw trutowy tak samo z drugiej strony. No, mateczka zaczerwiła tutaj praktycznie tak, jak wygląda kula czerwiu. I dookoła pszczoły już kładą miód. Kładą, odparowują miód z nektaru. Tutaj też czerw z miodem. O, nie widać mateczników, chociaż tu jest jakaś taka dziwna komórka. Pewnie trutowa, ale no, wszystko zalane. Sprawdzimy, co słychać niżej. O, korpus waży dosyć ładnie. Tutaj już mam kratę odgrodową. I akurat rodnia jest na półtorej korpusu. Zobaczymy, czy ruszyły węze. No oczywiście. Trzeba teraz umiejętnie poszerzać, żeby rodziny nie wpadły w nastrój rojowy i żeby nie oziębić gniazda. Przede wszystkim trzeba patrzeć na pogodę.
Jeżeli zapowiadaliby zimno, to na pewno nie dodałbym tej połówki zaraz nad rodnię, tylko nad miodnię, żeby pszczoły miały dostęp do pokarmu. Uciekaj mi stąd. Tutaj osłonowo mają ramki z suszem, które też już są zalane. Ale pachnie. Prawdopodobnie jest to mniszek. Również zalana. Następna zalana. Zobaczymy z drugiej strony. Również zalana. Tutaj jest już mniej, bo jest to strona zachodnia. No to tak jak ostatnio wspomniałem, kwestia jak rodzina się rozwija u mnie. Od zachodu albo od wschodu. To tam nad czerwiem nosi miód. Dobra. Zajrzymy teraz do gniazda. W tej rodzinie obawiam się o stan rojowy, bo jest tutaj matka rojowa i prawdopodobnie taki stan już jest. Ale nie przejmuję się tym, bo wtedy zrobię odkład ze starą matką. Cała ramka zabita pierzgą. Są tu też komórki trutowe. Wezmę sobie troszkę je omiotę od dołu, żeby można było je położyć tutaj obok. Na razie tu nie widzę miseczek. No tu jest jakaś miseczka, ale nie, jest jajeczko. Czyli ta rodzina już wchodzi w stan rojowy. Ale tak jak mówiłem, poczekam jeszcze troszkę.
I zrobię w przyszłym, już w sumie w ten weekend będę robił odkłady. Osłabię ją, zabierając starą matkę. A i tak będę już wychowywał matki, więc poddam im już taką mateczkę nierojliwą. No są jajeczka w miseczkach, ale jak mówię, tego się spodziewałem po matce rojowej. Wznowiłem nagranie, żeby wam pokazać ramkę z pierzgą. Zobaczcie, jaka zawalona. Nie ma tutaj czerwiu, więc ja taką ramkę usuwam z gniazda na poczet odkładów przyszłych albo po prostu do startera, jak będę wychowywał matki. Dostaną dodatkową węzę, żeby odbudowywały. Zabranie pierzgi też w jakiś sposób tam ogranicza nastrój rojowy, bo pszczoły muszą uzupełniać cały czas jej zapas. W tej rodzinie zrobiłem na odwrót, czyli dałem korpus z węzą i z suszem na górę i pszczółki tutaj niestety nie wyszły. Kotują się na dole, bo mają pokarm, a rodzina jest o podobnej sile jak tamta. Nic tu się nie dzieje. Zobaczymy, czy coś tutaj mają ciekawego. No, ramki zalane. Oczywiście w środku są larwy, jest czerw trutowy. Coś brzydko odbudowały te ramki. No, tutaj też jest troszkę czerwiu. No i ramka zalana, już pogrubiana. No nic, tu zrobimy zamianę. I teraz widzicie, że ciężko zmusić pszczoły, żeby weszły do nadstawki z węzą, która po prostu nie jest zaraz nad rodnią. Mam tu kolejną rodzinkę na innym stojaku. Sprawdzimy, czy wymaga poszerzenia. Ho, ho, ho.
Co wy tu macie ciekawego? Również zalana. Tutaj czerw trutowy jakiś konkretny. Tutaj też czerw w środku i wianek miodu. Tutaj cała ramka czerwiu. Jajeczka. I podejrzewam, że osłonowe już są zalane porządnie. Dobra, ściągam połówkę i przeglądnę sobie rodnię. Dam troszkę więcej dymu, żeby ewentualna matka zeszła do rodni. Dobra, połówkę już mam gotową. Stawiam tutaj całą na rodnię. Ma być 3 dni pięknej pogody i pszczoły to szybko zagospodarują. Krata odgrodowa i połówka, która już zapełniona miodem.